Dzisiejszą potrawę przygotowaliśmy na płycie kamiennej Grill Lavastone. Po jej podgrzaniu możemy zdrowo przygotowywać posiłek bezpośrednio przy stole. Rozcinamy czerwoną paprykę na pół, usuwamy gniazda nasienne. Kroimy w paski, następnie w drobną kostkę. Siekamy czosnek oraz natkę pietruszki. Wszystko umieszczamy w miseczce, wyciskamy do niej sok z limonki i zalewamy oliwą. Doprawiamy solą i dokładnie mieszamy. Około 100-gramowe kawałki polędwicy oraz piersi z kurczaka rozbijamy na grubość około 5 mm. Formujemy za pomocą noża, aby nadać podłużny, prostokątny kształt. Nakładamy jeden kawałek na drugi. Lekko roztłukujemy, aby mięso się połączyło. Za pomocą noża wykonujemy na środku nacięcie i wywijamy tak jak faworki. Smarujemy przygotowaną wcześniej marynatą i odstawiamy na około godzinę do lodówki. Cebulę, paprykę, cukinię oraz pieczarki kroimy na nieduże kawałki i nadziewamy na patyczki do szaszłyków. Kamienną płytę umieszczamy na gorącym grillu lub w rozgrzanym na maksimum piekarniku. Podgrzewamy około 30 minut.
Następnie gorący kamień za pomocą dołączonych do zestawu uchwytów umieszczamy na stalowej podstawie i nanosimy cienką warstwę oliwy. Kładziemy mięso, grillujemy po około 3 minuty z każdej strony. I gotowe! Smacznego!